Słuchajcie, wszyscy doskonale wiemy, jak to na budowach jest. Nie każda ściana jest idealnie prosta i nie każda ściana trzyma idealnie pion. Ale my, stawiając drzwi, jesteśmy praktycznie na samym końcu montażu i wszyscy od nas oczekują, że już będzie cacy pięknie, żeby nikt nie wracał do, nie wiem, szpachlowania, gipsowania i tak dalej, i tak dalej. I nieraz nas klienci proszą, żeby, mimo że ściana jest krzywa, to żeby wstawić krzywo też drzwi. Czyli jeżeli ściana nie ma pionu, to żeby ościeżnicę przytulić po prostu do ściany, ustawić ościeżnicę y, zgodnie z pionem ściany. I oczywiście można tak zrobić, znaczy można, możemy tak zrobić, ale w drzwiach przylgowych. I oczywiście w ramach rozsądku, bo jak tam ściana Wam ucieka pięć centymetrów, to nic się z tym nie da zrobić. Ale w ramach rozsądku możemy te drzwi wstawić nie w pionie po prostu. Drzwi przylgowe mają tą zaletę, że skrzydło ma przylgę i ta przylga sporo ukrywa. Natomiast jeżeli byśmy zrobili taki manewr w drzwiach bezprzylgowych, no to tu już kolorowo tak nie jest, bo zobaczcie, tu mam drzwi bezprzylgowe i ta ściana jest pochylona, ościeżnica jest mocno odstawiona yy, od ściany, żeby była po prostu stawiona w pionie i wtedy ładnie skrzydło z ościeżnicą tutaj się licuje. Natomiast jeżeli byśmy tą ościeżnicę pochylili do ściany, to to skrzydło nagle nam mocno wyjdzie poza obrys futryny. I to naprawdę mocno rzuca się w oczy. Jak kupujecie drzwi za spore sumy, bo wszystkie drzwi bezprzylgowe są zdecydowanie droższe od zwykłych drzwi przylgowych, to możecie być niezadowoleni. I przy drzwiach bezprzylgowych w ogóle nie ma mowy o tym, żeby ościeżnicę jakoś pochylać, dostosowywać się do ściany. Bo po pierwsze, my nie chcemy wracać później na jakieś poprawki, yy, przerabianie tego, a po drugie nie chcemy się tłumaczyć. Tłumaczyć się przede wszystkim przed waszymi drugimi połówkami.